Witaj.
Nie tutaj.
Słucham, obywatelu.
Dziękuję ci za zwrócenie mi wolności, śmiertelniku. Ale spodziewałem się ciebie wcześniej. Jestem Archanioł Tyrael. Przybyłem tutaj, by powstrzymać Diablo przed uwolnieniem jego brata Baala. Ale zawiodłem. Teraz groza i zniszczenie wędrują swobodnie po twoim świecie. W tej chwili podróżują w kierunku stolicy wschodu Kurast, do samego serca świątyni Zakarum. Mają nadzieję, że tam zdołają znaleźć swego starszego brata Mefista, pana nienawiści, uwięzionego tak jak wieki temu. Jeśli się połączą, będą niezwyciężeni. Choć ich cele są niejasne, to oczywiste jest, że muszą zostać powstrzymani za wszelką cenę. Jestem załamany, a energie trzymające mnie w tym świecie gwałtownie topnieją. Musisz podjąć się tego zadania i powstrzymać trzech braci przed zjednoczeniem. Musisz przebyć morze i odnaleźć Diablo i Baala w Kurast. Pośpiesz się, śmiertelniku. Nam wszystkim zaczyna już brakować czasu.